Szukasz świetnego głośnika dla siebie lub jako idealny prezent? W tym nagraniu pokażę Ci bezprzewodowy, wodoodporny, a co najlepsze, niedrogi głośnik. Już teraz kliknij tę łapkę w górę i zaczynamy. Cześć, z tej strony Paweł i witam Cię na kanale TechManiacHD, na którym zajmujemy się wieloma nowinkami i gadżetami, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naprawdę warto. Dzisiaj pragnę pokazać Wam głośnik bezprzewodowy firmy BlitzWolf, który zrobił na mnie ogromne wrażenie, ale wszystko po kolei. Głośnik przychodzi w niepozornym, kartonowym opakowaniu. To jednak nie opakowanie ma nas cieszyć, a przecież sama jego zawartość. Po otwarciu, bez zbędnych formalności od razu dostajemy to, czego oczekujemy. Głośnik sprawia wrażenie solidnego, dobrze wykonanego i konkretnego produktu. Wraz z nim w zestawie otrzymujemy kabel mini jack do podłączenia tych urządzeń, które nie są wyposażone w Bluetooth oraz dobrze nam wszystkim znane micro USB służące do ładowania. Przyglądając się bliżej naszemu bohaterowi wystarczy tylko jedno spojrzenie i od razu widzimy, że mocna, gumowa obudowa ma za zadanie znosić wszelkie nieprzyjemności losu. Widoczny kolor błękitny na froncie jest tylko elementem stylistycznym i jeśli ktoś woli, to głośnik ten jest dostępny również ze wstawkami koloru pomarańczowego. U góry znajduje się dioda LED. Spełnia ona rolę informacyjną o tym, że urządzenie jest włączone, sparowane, że szuka urządzenia, z którym byliśmy ostatnio połączeni lub informuje nas o niskim stanie baterii, ale również o jej ładowaniu. Największy obszar przedniej części wypełnia perforowany metal, za którym kryje się nie jeden, a dwa 40 mm głośniki średniotonowe o mocy 5 W każdy i pracują one w trybie stereo. Wydaje się to nie mieć specjalnego znaczenia, jako że są przecież one osadzone tak blisko siebie. Jednak zmienia to charakterystykę wypełnienia pomieszczenia dźwiękiem. Dodatkowo gdzieś pomiędzy tymi głośniczkami znajduje się również mikrofon, który pozwala na prowadzenie rozmów. Z prawej strony umieszczona jest gruba klapka, pod którą znajdziemy dwa złącza. Pierwszym jest gniazdo micro USB, służące oczywiście do ładowania głośnika, a niżej wejście mini jack. Na tyle również znajduje się perforowany metal i bynajmniej nie jest on tu tylko i wyłącznie dla prezencji, ale chroni on szeroki, niskotonowy trzeci głośnik. Zgrabnie uzupełnia on nutę o głębokie brzmienie. Na górnej części od lewej znajduje się zawieszka, która czasem może się naprawdę przydać oraz oczywiście przyciski. Pierwszy z nich to włącznik, drugi służy do zmniejszenia głośności lub do przeskoczenia do poprzedniego utworu. Kolejny to klawisz pauzy, ale zarazem służy on do odbierania, kończenia i wybierania ostatniego numeru. Oraz jako ostatni mamy tu przycisk zwiększenia głośności, który również po przytrzymaniu pozwala na przeskoczenie do kolejnego utworu. Na spodzie znajdują się antypoślizgowe nóżki oraz gwint do zamontowania głośnika, na przykład na statywie.
Tak więc, na co komu taki głośnik? Pytanie niby banalne, lecz dzięki certyfikatowi IPX5 nadaje się on nie tylko do zwykłego, codziennego używania w warunkach domowych, ale jest także świetnym partnerem chociażby na wycieczkach. Możemy go zabrać na letni piknik czy na wieczornego grilla. A odporność na zalanie sprawia, że w razie deszczu jest on całkowicie bezpieczny. W takiej sytuacji można go nawet zapomnieć na całą noc i w razie ulewy żadna krzywda mu się nie stanie, czego bym nie radził próbować z wieżą podłączoną do gniazdka sieciowego. Świetnie się sprawdza również w trakcie letniego wypoczynku na plaży czy podczas prac w ogrodzie. Jak widać, zastosowań naprawdę nie brakuje, jednak przy wyborze głośnika najbardziej interesuje nas sam dźwięk przez niego wydawany. Moje zapewnienia o tym, że gra on całkiem nieźle, na niewiele się tu zdadzą i nie chcę, abyście polegali tylko i wyłącznie na moich własnych odczuciach. Poprzez YouTube niełatwo jest przekazać Wam dokładnie te same wrażenia, niemniej jednak w celach porównawczych postaram się na swój sposób umożliwić to tak, jak tylko mogę. W tym celu zestawiłem głośnik z kilkoma różnymi sprzętami. Starałem się zachować możliwie podobne warunki, jak i głośność podczas nagrywania. Ze względów licencyjnych jestem ograniczony doborem utworów, jednak wybrałem coś z wokalem, ale i dobrze słyszalnymi niskimi, jak i wysokimi tonami. Tak więc już teraz załóż dobre słuchawki i posłuchaj na własne uszy.
I can't believe the night lay waste to all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know nothing lasts forever.
And I can't believe myself. I never thought that this would be our end. But it's nothing new. And my love is honesty. I can push it back, push it back down if I have to. If you want me to. 'Cause we can run. And we can run. The stars that fall all for you. So tell me now, what's left to lose if we run?
Mam nadzieję, że ten test choć w małym stopniu przekaże Ci to, jak gra głośniczek. Z ciekawych informacji warto jeszcze dodać, że czas uzupełnienia baterii po całkowitym jej rozładowaniu wynosi średnio od 4 do 5 godzin, w zależności od ładowarki. Natomiast czas ciągłego działania w trybie Bluetooth przy ustawieniu około 70% głośności waha się od 6 do 8 godzin. Zasięg również jest standardowy jak dla Bluetooth i wynosi on do 10 metrów. Teraz po zebraniu wszystkich spostrzeżeń możemy przejść do podsumowania produktu. Do plusów bez wątpienia zaliczam świetną jakość dźwięku osiągniętą przy kompaktowych rozmiarach. Te dwa głośniczki przednie plus niskotonowy z tyłu robią naprawdę wiele. Kolejną zaletą jest odporność na zachlapanie i choć nurkować się z nim nie da, to żaden deszcz czy prysznic mu nie straszny. Zaimplementowany mikrofon również zaliczam jako plus. Jakość ani czystość dźwięku nie jest idealna. Niemniej jednak, gdy testowałem tę funkcję, druga strona mnie słyszała. Tak samo ja ją, co według mnie samo w sobie już jest wielkim sukcesem. Na pewno nie polecam do korzystania z głośnika do długich rozmów telefonicznych, ale jeśli zostaniemy złapani pod prysznicem czy w kąpieli, można śmiało odebrać, chwilę pogadać, czy nawet poprosić drugą stronę o dzwonienie za jakiś czas. Kolejnym atutem jest możliwość podpięcia każdego urządzenia wyposażonego chociażby w mini jack przy pomocy załączonego kabla do zestawu. I choć uchwyt drobiazgiem jest, to jednak pozwala na zawieszenie głośnika pod prysznicem czy do plecaka za pomocą karabinczyka. Kolejną zaletą są podgumowane krawędzie, które zapewniają zwiększoną odporność na upadek czy inne przeciwności losu.
Jeszcze do zalet chciałbym również dodać ciekawy wygląd i choć jak zwykle jest to tylko i wyłącznie kwestia gustu, to wygląda on lepiej, aniżeli gorzej. Uważam także, że głośnik ma bardzo dobrą cenę. Jednak ta się ciągle zmienia, dlatego też w opisie tego filmu pozostawiłem dla Was linki do sklepów internetowych, gdzie możecie go zakupić. W momencie, kiedy publikuję ten film, jest tam również zniżka na 21%, więc jak najbardziej warto z niej skorzystać. Plusów, jak widać, mamy wiele. Jednak nie jest on też wolny od wad, a do tych zaliczyć mogę na pewno brak portu USB, z którego można by było podładować inne urządzenia. Jest to rzecz, której mi najbardziej brakuje w tym głośniku. Kolejnym minusem jest brak informacji o stanie poziomu naładowania baterii. Chodzi mi tutaj o to, że po uruchomieniu powinien głośnik podać nam przybliżony czas działania, tak jak dzieje się to w większości słuchawek Bluetooth. Oczywiście, gdy bateria jest już bardzo słaba i zostało nam jakieś 5 do 10 minut grania, dioda pulsuje na zielono, co samo w sobie jest trochę dziwne, oraz rozbrzmiewa dźwięk ostrzeżenia, który tak na marginesie jest strasznie irytujący. Kolejnym minusem jest brak możliwości połączenia większej ilości głośników jednocześnie. I jako ostatnią wadę zaliczam tutaj brak NFC, przez co zmiana sparowanego urządzenia nie jest taka łatwa. Reasumując, to głośnik ten bardzo przypadł mi do gustu. Oczywiście na rynku odnajdziecie też większe i lepiej grające produkty znanych marek, ale one kosztują nie około 120 zł, tak jak ten w tym momencie, tylko bliżej 600-800. A różnica choć jest, to nie jest aż tak miażdżąca jak różnica w cenie. Kupując produkt nieznanej mi wcześniej marki, nie wiedziałem, czego tak naprawdę oczekiwać i byłem przygotowany na średnie wrażenia. Potrzebowałem tylko czegoś, co wydawałoby jakikolwiek dźwięk umilający mi prysznic, a jak się okazuje, jest on używany codziennie i nie tylko przeze mnie. Znalazł się on również na liście do obowiązkowego spakowania na kolejne dłuższe wakacje. Więc jeśli podoba Ci się ten głośnik i szukasz jednego dla siebie, to w opisie pod tym filmem załączam linki do kilku sklepów online.
Jeżeli podobało Ci się to nagranie, bardzo proszę, pozostaw po sobie chociaż tą łapkę w górę oraz subskrybuj mój kanał. A może znasz kogoś zainteresowanego tematem? Jeśli tak, koniecznie wyślij mu linka. Natomiast jeśli masz jakiekolwiek pytania, jak zwykle możesz je zadać w komentarzu pod tym filmem. Tymczasem ja się z Tobą już żegnam i zapraszam do następnych nagrań. Trzymajcie się. Hej!